Fire track.
Yo, ej, yo. Jadę Bentleyem, cisza w nocy, miasto śpi. W lusterkach odbijają się wspomnienia dni. Światła w oddali, a ja czuję ten spokój. Bentley na drodze, w sercu zimny knockout. Ulice puste, tylko my i ten rytm. Silnik w tle, a w głowie myśli milion. Za szybą noc, a nie moje marzenia. W tej ciszy czuję, że życie to scena. Bentley i cisza nocy to nasza gra. Droga pod kołami, w sercu tylko ja. Miasto cicho śpiewa, a ja jadę sam. Bentley i cisza nocy to mój własny szlak. Luksus w detalach, ale to nie wszystko. Chciałem więcej, teraz to mam wszystko. Nocą miasto, jak obraz na płótnie. Jadę przez świat, patrząc na jego kształty. Zamykam oczy, ale czuję ten rytm. Każdy kilometr to jak krok po marzeniach. Za oknem ludzie, w ich oczach codzienność, a w moich historia i wolność bez granic. Bentley i cisza nocy to nasza gra. Droga pod kołami, w sercu tylko ja. Miasto cicho śpiewa, a ja jadę sam. Bentley i cisza nocy to mój własny szlak. Cisza nocy, ale serce bije głośno. W głowie tylko plany, życie idzie wprost. Z Bentleyem na drodze, czas nie ma znaczenia. Każdy moment to jak droga do spełnienia. Skręcam w ulicę, miasto tętni życiem. Lecz ja wolny, jak w powietrzu szybkim wiatrem. W tej ciszy czuję, że to wszystko moje. Miasto przy mnie, ale to ja mam kontrolę. Bentley i cisza nocy to nasza gra. Droga pod kołami, w sercu tylko ja. Miasto cicho śpiewa, a ja jadę sam. Bentley i cisza nocy to mój własny szlak. Bentley i cisza nocy to nasza gra. Droga pod kołami, w sercu tylko ja. Miasto cicho śpiewa, a ja jadę sam. Bentley i cisza nocy to mój własny szlak.